Chcemy się zająć wszystkimi bardzo globalnie, tak żeby przedsiębiorca wychodzący z takiej konferencji wiedział, co może dalej robić.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Anna Gembicka-Wilk, organizator konferencji Jak zoptymalizować biznes i podatki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. E, brzmi nieco strasznie pewnie dla przedsiębiorców, Pani Aniu, którzy nas e, słuchają i oglądają. E, zapytam na początek, e, dla kogo jest to spotkanie, tak po prostu?
Dzień dobry. Spotkanie jest dla wszystkich przedsiębiorców, osób związanych z biznesem, czy to będą prezesowie firm, czy to będą jednoosobowe działalności gospodarcze, zainteresowane osoby rozliczające się na C I T estońskim, księgowe, biura rachunkowe. Cały biznes może skorzystać.
Rozmawialiśmy, zanim sprzęt nagrywający został włączony, o tym, że taki zbitek słów Polski Ład u przedsiębiorcy dzisiaj no, wywołuje pewnie kołatanie serca.
Tak.
To jest jeden z tematów, którego będziecie dotykać, ale nie tylko. Powiedzmy, na czym się chcecie skupiać.
O Polskim Ładzie nie da się zapomnieć, <laughs> jakbyśmy się starali. Jednak od ponad roku żyjemy w nowej rzeczywistości. No i z tej rzeczywistości powinniśmy zacząć wybierać to, co jest dla nas najbardziej korzystne. W Nowym Ładzie y, znajduje się C I T estoński, w Nowym Ładzie znajdują się y, ulgi, w tym ulgi badawczo-rozwojowe. Chcielibyśmy przybliżyć dla przedsiębiorców ten temat, dlatego na konferencję zaprosiliśmy kancelarię radców prawnych, doradców podatkowych L T C A. Nowy Ład to są też dotacje unijne mimo wszystko, które można rozliczyć i można się o nie ubiegać. W związku z tym chcielibyśmy się też zaopiekować tematem dofinansowań. Na naszej konferencji będzie stoisko Warmińsko-Mazurskiego Urzędu Marszałkowskiego, gdzie każdy przedsiębiorca indywidualnie będzie mógł się dowiedzieć o, o jakieś dofinansowania, z czego może korzystać, tak? Chcemy się zająć wszystkimi bardzo globalnie, tak żeby przedsiębiorca wychodzący z takiej konferencji wiedział, co może dalej robić i jakiś fajny pomysł znalazł na, na dalsze funkcjonowanie.
Co szykujecie w programie? Bo to forma wykładów, paneli dyskusyjnych, wszystkiego po trochu.
Mhm.
Spróbujmy zareklamować w najlepszym rozumieniu tego słowa.
Spróbujmy. Konferencja będzie miała agendę. W agendzie znajduje się, tak jak wspomniałam na początku, kancelaria L T C A, doradcy podatkowi. W agendzie znajduje się radca prawny Adam Kaczmarczyk, kancelaria radcy prawnego ProConsulting. W agendzie znajduje się biuro rachunkowe Anna Gembicka, spółka z o o, który, którego jestem prezesem i, i, i w części pomysłodawcą wydarzenia. Dodatkowo mamy wsparcie Centrum Innowacji i Technologii Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, Firma Lenart Interactive, która zaopiekuje się kwestią marketingu, oraz taka firma, która nie jest znana jeszcze na naszym olsztyńskim rynku, Automate. To jest firma, która posiada robota, to jest taki program komputerowy, który potrafi naśladować działanie osoby, która pracuje na komputerze i zautomatyzować pewnego rodzaju czynności. Rozmawiamy z mBankiem, który chce do nas przyjechać i opowiedzieć naszym przedsiębiorcom o narzędziach finansowych, jakie mają do zaoferowania, kontach bankowych, z których mogą skorzystać. Rozmawiamy jeszcze z firmą, która zajmuje się dofinansowaniami unijnymi, analizuje rynek i doradza, jakie wsparcie dany przedsiębiorca może uzyskać w danym okresie. No i zapewne jeszcze parę innych rzeczy, o których nie jestem w stanie, których nie jestem w stanie wymienić i zapamiętać.
Pani Aniu, powiedzmy, tak zbliżając się ku końcowi naszej audycji, gdzie to spotkanie i jak do niego dołączyć, bo miejsca się rozchodzą, ale jeszcze trochę ich jest.
Miejsca się rozchodzą, jeszcze trochę ich jest. Tutaj dla słuchaczy przygotowaliśmy kod rabatowy, yy, który obniża cenę yy, biletu o sto złotych. Yy, Bilet można kupić na stronie yy, internetowej w w w kropka lenart Interactive w zakładce konferencja jak zoptymalizować biznes w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mnóstwo informacji jest na Facebooku. Można wejść na stronę L T C A Kancelaria Radców Prawnych, można wejść na Facebooka ProConsulting Spółka z o o, można wejść na y, stronę Biuro Rachunkowe Anna Gembicka Spółka z o o. Jest wydarzenie, można dołączyć, można się zapisać, zapraszamy.
Jak w takim razie właśnie zaprosimy, zachęcimy do tego, żeby tę swoją wiedzę przedsiębiorca, czy to ten świeży na rynku, mówiąc nieco kolokwialnie, czy ten już z, z wieloletnim stażem w obliczu chociażby Polskiego Ładu zechciał przyjść, wziąć udział?
<laughs> No jeżeli przedsiębiorca chce rozwijać swój biznes na, na najbliższe lata, jeżeli y, chce coś zyskać i jeżeli myśli poważnie o swoim biznesie, to zapraszamy, y, podpowiemy, zaopiekujemy się. Zapraszamy też y, inne biura rachunkowe, y, inne, inną pomoc wspa- we wsparciu w biznesie. Y, tam możemy trochę porozmawiać, zrobić taki networking, powymieniać się wiedzą. Będzie dodatkowa sala, w której fachowcy będą przez cały czas trwania konferencji y, doradzali indywidualnie. Będą stoiska, na których będziemy oferować różnego rodzaju rozwiązania, więc serdecznie zapraszam. dziesiątego lutego, Hotel Park Olsztyn, od godziny ósmej.
Zapraszamy, drodzy Państwo. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem była Anna Gembicka-Wilk, organizator konferencji Jak zoptymalizować biznes i podatki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Piękne dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.